Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Banach i zapraszam was na kolejny odcinek serii G T A San Andreas. A w dzisiejszym odcinku porobimy coś ciekawego, bo zrobimy bardzo fajną misję napadu na... nie powiem co, ale bardzo fajna. Dobra, my sobie lecimy tutaj do naszego cudownego kasyna zrobić parę misji, jakby się misje odblokowały, także możemy sobie na spokojnie coś ciekawego zrobić. W międzyczasie miałem trzy telefony odnośnie tej żółtej misji, którą widzicie, odnośnie tej zielonej misji, no i dzwoni też do nas Brahol Sweet, coś tam ponarzekać, że siedzi w więzieniu, a my się bawimy, tak w skrócie, i pożyczył nam miłego życia. A my najpierw polecimy sobie do tej żółtej misji, bo ona się pojawiła na samym początku, szybciej niż ten zielony dolarek, więc najpierw sobie zrobimy tą misyjkę. Ja jeszcze musiałem sprawdzić, czy na pewno wszystko nagrywa się, bo czasami zapominam. Don na wzgórzach.
Don't hate the little man 'cause he's packing a six shooter.
Aha. To jest mini Mike.
Next.
<laughs>
Thank you.
Thank you. Thank you. Do you know how much balls it takes to stand down here and sing a song like that? It takes guts.
I'm, I'm sorry. We're just looking for something with a little more uh, mass appeal.
What could have more mass appeal than a song like Small but Perfectly Formed? Women want me. Men want to be like me. Assholes.
Oh. All right.
Gotta be kidding me, right?
Damn. This casino game is hard work. I thought it was just a case of opening the doors and letting suckers give you their money.
If only.
You know what? I'm getting bored here. I'm trying to do business, not audition midgets.
People of reduced stature, you mean?
Yeah, yeah, I said that. All I know is when are we gonna get some real talent in here?
I heard that. Mad Dog.
C J. Clean, dude.
That's good news, man. Hey, what's cracking? You ready to take it to the stage again?
Easy, C J. Come on, man. One step at a time, you know? I'm almost ready, but, but...
But what?
I want to go home now, C J.
That's cool, man. I'll take you. Where's home?
My mansion, baby.
Yeah, I heard about that place. Drugs, sex, all that shit.
<laughs> Yeah, you know it, but...
Yeah, yeah, I've been there. I, I mean, I seen it on T V.
Yeah.
Nice crib.
Thanks, player.
We could do with a place like that to set up in the L S again. Wait for Sweet. Mmm. Get things moving. Get out this midget game.
But C J, come on, man.
What? I saved your life, man.
My mansion ain't big enough. Only got nineteen bedrooms, you heard? All right, man. My mansion's been seized.
I R S?
Nah, not exactly.
Who?
Nobody.
Who, Mad Dog?
All right, Big Papa.
Big Papa? The drug dealer? Man, you got your multi-million dollar mansion to a motherfucking pusher?
You know, C J, these things happen. I was powerless.
You fucking degenerate? Oh, man. How much blow can one guy snort?
It's not my fault, C J.
Man, I should have let you jump. Come with me, all of you. We all going home.
<laughs> O, dobre. Dobre, dobre. Będzie wiksa, będzie wiksa. A, to jest fajna misja. Dobrze, że przed... Co tak nisko lecisz tym, chłopie? Dobrze, że przed, yy, przed misją kupiłem sobie kamizelkę, bo tam troszkę strzelania będzie i będzie to bardzo monotonna jedna rzecz. Zresztą teraz zobaczycie, no. To będzie straszne. O, dzwoni telefon.
Hello?
Hey, what's up, Carl?
Hey, Kendall, what's up?
Nothing. Just thought I'd wish you luck. We're gonna drive back to uh, San Fierro first. Want to check things out there before we hook up with you guys in Los Santos.
All right, cool. You be careful.
I'll be fine. I got Caesar and Mad Dog to keep me safe. You be careful.
Oh, I will. I see you in Los Santos.
Czy ona powiedziała, że Mad Dog będzie dbał o jej bezpieczeństwo?
Me and you gonna go in to clear the place out
Good idea, the element of surprise.
so the rest of the crew can move in in peace.
Ja, będzie element surprise'a. Ej, surprise'y są fajne, o ile są fajne. <laughs> Bo czasami dostaję surprise'y, które absolutnie, absolutnie nie są fajne. O, Waynewood. Chciałbym tam mieszkać w sumie, w sensie ho w Hollywood. Nie, nie w Waynewood, tylko w Hollywood. Nie wiem, wy też chcielibyście mieszkać w Hollywood? Dajcie znać, dajcie znać. Dobra, mamy wylądować spadochronem na miejscu dla helikopterów. W ogóle zobaczcie, co ja tu mam. Kolanko. <laughs> A, ci, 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 nic, nic tu się nie działo. Dobra, go. Mi się nie chce czekać. Jezu, to te, te cutscenki to jest taka dłużyzna, mam wrażenie. To jest tak dłużące. Ja nie mogę, strasznie. Strasznie się to dłuży czasami w tej grze, mam takie wrażenie. Nie wiem, czy wy też tak myślicie. Jak mu hedziki zasadzili. Pięknie, chłopie.
You ever jumped before?
Nah, you?
Nah.
When we land, we're gonna feel invincible.
I am invincible!
Hey, wait up!
Nie, ja też, ja też chcę. A ja nie mogę. Go. Yeah. Jej, skoczyłem. Dobra, otwieramy spadochron, bo ja muszę tam dolecieć. E, więc ja wolę sobie tak polecieć i, i kurde, i teraz no w G T A piątce to mogłem sobie pikować i to tak fajnie leciało, a tutaj to, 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 to dramat jest z tym. A Boże, gdzie, ja to, gdzie jest ta cała, cała jego willa i czemu w ogóle tylko Tak mało osób z nami leci. Tam dwie wylądowały, my cztery i będziemy willę całą przejmować. Gdzie... O, jest dobra, jest, no to piątka nas jest, no to kurde, cała grupa ewakuacyjna, znaczy grupa taka, no, uderzeniowa, przepraszam, nie ewakuacyjna. Dobra, tam widzę, że dwóch już się napierdziela, dwóch kolejnych, to, to będzie łatwe, łatwe. Tutaj kamizela, dobra, zaraz będziemy na miejscu. Juhu, tylko czemu oni szybciej lecą? Nie wiem, co się dzieje, pewnie jakoś coś źle tu klikam, ale oni jakoś szybciej lecą. W sumie oni wcześniej wyskoczyli. To, to, aj, to też może być, nie? To też może być. No C J, no serio, żeś tak wylądował. Dawaj mi te M-ki i dobranoc, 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 dobranoc. Gdzie jeszcze tutaj jest? Dobranoc. Ty, jak ty tutaj małpa wchodzi, małpa. Kolejna. Mógłbym sobie niby wziąć e, koktajla, ale mi się nie chce, nie chce, w sensie, boże, koktajla, w sensie... To, to, to takie, co tak napierdziela tak dużo, nie, nie pamiętam co to. Ile was tu będzie? Bo serio, zaraz wezmę tamtą broń. Dobra. E, triada już jest niemal na miejscu. Nara! Kurde, ja chciałem sobie broń pozbierać, bo ten, ten pistolet, ten, ten jest zdecydowanie lepszy. No ile ty będziesz żył? Ty, ale on jest jakiś kurwa nieśmiertelny chłop. No, go, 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 go. Dobra, ja, ja, ja stąd pójdę sobie. No nie, jeszcze moi we mnie trafili. Dobra, ktoś, ktoś jeszcze? Gdzieś coś jeszcze będziecie robili? Ja sobie broń pozbieram, bo ja tu cebula jestem.
Whoa, sorry.
Eee, przeładujmy broń, <laughs> w sensie przeskrolujmy, bo tutaj niestety się nie da normalnie przeładowywać. Dobra, musimy tędy pobiec. Gdzie mam wejście? Tutaj będzie to wejście, nie? Od tej strony będę wchodził i będzie rozpierdziel. Przejmujemy tą chatwirę.
We're heavily outnumbered, but if we all keep our heads, we should kick ass.
<laughs> O ile nie stracimy głowy. Kurde, chłop stracił już głowę. Ale mam wrażenie, że ta M K jest jakaś niecelna dzisiaj. Ja nie, nie wiem, co tu się podziało, ale serio, mam wrażenie, że M-czka jest dzisiaj jakaś niecelna.
Die, motherfuckers! None of you are leaving this house alive!
A może ja sobie wezmę to, może to będzie bardziej celne. A i serio, mam wrażenie, że dzisiaj te bronie, jaki, no patrzcie ile... Albo oni są może jacyś taki wy, wykrokszeni, co? Ej, to też jest opcja, nie? Dobra, to z tego tak nie za bardzo. Mm. O to jak... Nie, zabiliście ją! Laskę jakąś mi tu zabiliście, chłopy! Chłop wziął i strzelił i łepy odstrzelił, no. No co za pajac. Dobra, dawaj mi tą memeczkę. Yy... Ja tu wejdę. O, wiedziałem, że tu jakieś pajace się znajdą. Wiedziałem, że w tych domach, znaczy w tych pokojach się jakieś pajace będą siedziały. No to było oczywiste, pewnie w tamtym też. Wy sobie tu strzelajcie. Siema.
Kurde, nie zabijecie tych dwóch naprawdę typów. Ja nie mogę, co za retardy.
No one left in here.
Tutaj też. O, tu kamizelka jest, ja sobie pożyczę kamizelkę. Hello, hello, dzień dobry. Kamizelka mi się przyda, Boże, ile tutaj jest krwi.
Who are you to break into this place, eh?
O, tutaj kolejny widziałem wbiegł jakiś.
I got a gun.
Dobra, przeładujmy sobie to.
Room clear.
Skąd?
This room's clean.
Na plecach się nam zrespił. Oj, tutaj przecież ja...
No one's there. Go ahead, C J. I'll hold the balcony.
Przecież ja was zabiłem. Przecież ja was zabiłem stamtąd. E, Okej, dobra, ja sobie przerzucę teraz na to i bum, bum, bum. A tam są, tam... O, tutaj jest jeszcze pajac jakiś. Dobrze, pięknie, haha.
All you fools are gonna die!
Tutaj jeszcze siedzisz. I tutaj jeszcze siedzisz, chłopie. No, nie mogłem w niego trafić. Czy ktoś tutaj jeszcze gdzieś będzie? Dobra, jego tam męczą.
You chose the wrong house to rob, fool.
Wow! Eee, wielki papa ucieka, goń go. Gdzie żeś, chłopie, uciekł? Chodź mi tu. O, tu jesteś. Chodź tu, chłopie, chodź tu. Ty mi, ty mi tu nawet nie myśl. O nie, on potem wsiądzie na jakiś motorek czy coś.
You don't know who you're fucking with, do you?
Ja wiem, że tak będzie. O nie. Gdzie jest ten pajac?
You trying to fuck with my house? With my shit?
Co tutaj za jakiś... Oj, jakiegoś przez przypadek gościa zaciukałem. A tu pani widzę się w ogóle nie przestraszyła. A wywalone mamy, nie? Gdzie ty, chłopie, żeś pobiegł? Wow, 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 wow. Ale żeś mi tu wyskoczył na pyle, chłopak.
I'ma fuck with you.
O nie, tamtego widziałem, że i tak nie mogłem trafić, czyli... No cóż. Oskryptowany, dobra. Wielki Papa opuścił posiadłość. Czy lecimy i zapewne tu jeszcze jakiś cynkwali sobie... U, nie ma cynkwalisów, ale pewnie jak wyjdę będzie jakiś cynkwais. Mam nadzieję, proszę, tylko żebym na rowerku go nie gonił, błagam. A, dobra, on do samochodu wsiada, okej. Teraz mógłbym użyć kodu jakiś bank czy cokolwiek innego. Nie, bank to chyba był w G T A Vice City, nie? Bank to chyba był w G T A Vice City z tego co... No i różowy karyk mam. Hono, chłopie, lecimy sobie za wielkim papą różowym karuśkiem. E, zobaczymy, czy uda mi się go rozdupcyć szybko. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że tak. God damn it. Arr!
Skręcamy sobie tu. O nie! O nie, straciłem panowanie. Nie! Wielki papa mi ucieka. Papa, czekaj! Nie! Tylko nie mów, że nie mogę zniszczyć tej misji. Znaczy misję, zabić cię mama, nie, nie, nie stracić. O nie, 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 nie. A ten samochód lata jak powalony po tych poboczach wszystkich. Boże, kochany, to zupełnie się nie... Dobra, jest tam wielki papuś. Chodź tu, papuś. Papa! Chodź, gonię cię. <laughs> Niecny Banach. O, ale to driftowało. Dobra, pytanie, czy to, to jest oskryptowane w jakiś sposób? Czy, czy on będzie po prostu sobie jechał, jechał, jechał i, i będę musiał do niego po prostu napierdalać. Dlatego podjedziemy sobie najpierw. No nie wiem, czy to... O nie, dobra, czyli, czyli to się dymi. Upsi! A, nasza posiadłość wybuchło coś tam. Upsi! Nie chciałem. Odzyskałeś posiadłość Mad Doga. Jest szacuneczek na dzielni, a my lecimy znowu do Las Venturas, bitches. <laughs> I tam wykonamy kolejną misję, bo chyba tak mi się wydaje będzie na i rozsądniej. W sensie dolarka wykonamy, także ja lecę sobie do Las Venturas i tam się zobaczymy. No i dobra, my jesteśmy pod naszym kochanym kasynem, w którym zrobimy najprawdopodobniej misję finałową napadu. Ojojoj, dobra, zaraz ją zrobimy. Jestem ciekawy, naprawdę jestem ciekawy, bo ta misja była zawsze fajna i może dzisiejszy odcinek być troszkę dłuższy, bo nagrania chyba mam około piętnaście minut, nie wiem, bo będę to ciął, bo podróż i w ogóle. Oj, tak, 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 tak. Misja najlepsza! Telefon sobie muszę podłączyć.
We all good? Yeah, we're good. All right, see you at the back door. Let's roll.
Carl, can you hear me okay?
Uuu, słyszę, słyszę cię, mordo, słyszę.
Loud and clear.
Okay, we're en route in the armored truck.
Okay, I'm gonna get a move on.
Wejdź do kasyna mafii, okej, dobra, a wnucie jakieś. Mm, mm. O, pancerne krzaczki nie są wcale pancerne, myślałem, że one są pancerne i tak szczerze mówiąc chciałem wjechać i potem <laughs> hehe, pancerne krzaczki, hehehe, a tu kurde pancerne krzaczki sprankowały mnie i nie są pancerne i mogłem normalnie przez nie przejechać. Dobra, ale mamy chatę Mad Doga, jesteśmy już pod tym kasynem. Czyli tak naprawdę coraz bliżej końca i ja coraz bardziej muszę się zastanowić, w co chcę pograć dalej, bo ta, powiedzmy już tak dwie trzecie przeszłem, przeszedłem G T A San Andreas, także kurde, kurde, w kasynie... Okej, dobra, dam, damy radę, mordo, damy radę. Zostały ci cztery minuty, żeby wprowadzić e, drużynę do wewnątrz, okej.
Okay, this is it. Play it cool, Carl.
Play it cool.
Hey, I'm cool.
Are you sure? You sound kinda edgy to me.
No pewnie, pe pewnie, mordo, jestem wyluzowany.
I'm cool, okay?
Okay, okay. Now make your way to the staff door.
Tylko gdzie ja mam iść? Gdzie ja mam iść? Tam mam iść. Czemu ja tu nie byłem wcześniej, żeby zobaczyć, jak to wszystko wygląda, pozwiedzać, popatrzeć? Jak w Ocean's Eleven! Oglądaliście ten film? Genialny, polecam, naprawdę super, super miodzie film. Dobra, mm, weźmy może... Okej.
Ain't seen you round here before. You new?
Tak, nowy jestem.
Yeah, I'm uh standing in for Jerry. He's ill.
Who's Jerry?
Shut up.
What?
<coughs> I think I got Jerry's call.
<laughs> Użyjmy Enter. Co, co tutaj? Ej, typowy, typowy Ocean's Eleven, nie?
Great. Next stop, the backup generator room. It's down one level.
Dzień dobry, dzień dobry. Pomieszczenie awaryjne.
All right, I'm in the generator room.
Okay, the ventilation grills are on the back wall.
Dobra.
Throw the gas down one of these.
You got it.
What the fuck? Jak mam to rzucić, żeby... O, dobra, <laughs> udało się, Boże, to nie ma zupełnie celownika. Nie wiedziałem, którędy. O nie, tutaj się ich uśpiłem, a siebie na...
We won't know if that works until we get down there.
wcześniej nie.
Yeah, well, don't worry about it.
What the hell?
Right now we've got a schedule to stick to. Head to the security door and use Millie's swipe card.
Okej, dobra. Użyjmy... Yy... Okej, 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 okej.
Okay, good. I've hacked their emergency lighting protocols.
Znajdź drzwi. Hello, dzień dobry.
I'm going to blow the charges you placed at the dam. Here goes nothing. <laughs> Wow! <laughs> I didn't think that was going to work.
Czekaj, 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 czekaj. Prądu nie ma, a systemy bezpieczeństwa działają?
I can't see jack.
Hmm, podejrzane troszkę. Troszkę podejrzane mi się wydaje.
Head down to the service bay.
Nie wiem, jak wy tam uważacie. E, troszkę podejrzane. W ogóle widziałem drugą dwa. Jeju, ktoś mnie kocha.
Okay, we've got the power down, which means the gate's unlocked.
A.
But now you're going to have to raise it yourself.
Dobra, musimy podnieść, czyli wózek golfowy. Easy, panie, ja tą misję znam na pamięć. Damy radę, damy radę, chłopy, damy radę. Wsiądziemy sobie do tego wózeczka i... Mam nadzieję, że tym się obniża. I tym podnosimy, proszę bardzo, proszę państwa. Lecimy. O, i teraz się sama już podniosła dalej, to wspomaganie miało, nie? Tylko najgorsze, że mało co widzicie chyba.
Well done, Carl. Now it's time for us to do our part. Try to stay close.
No niestety wam już tego nie rozjaśnię za bardzo.
Okay, team. I've gone over the layout to this place so I know it back to front. Everybody follow me.
<laughs> Przyjrzał się.
Damn! The devious bastards have changed the layout.
Don't worry, I'll take the lead, boss.
Good idea. Everybody, follow him.
<laughs> O, zmienili. Zostało siedem minut, dobra. Mm.
Looking for comrades?
Zostało siedem minut. Yy, oczyść korytarz. Okej, boom!
It's on now.
Nie bij mi mojego chłopa. Znaczy, C J pobił...
Blind and don't know it, huh?
Ja tu patrzę, bo wiecie, ja nie ufam, mogą tutaj jakieś chłopy być. Ja na pewno tutaj widzę. Czekajcie, ja mam noktowizor. Ty, a jakbym sobie machnął noktowizor? O, od razu lepiej, patrzcie. Dzień dobry, dzień dobry, ja tutaj przyszedłem was pozabijać. Oj, piękne hedziki lecą od razu. Ten tu sobie na spacerek, widzę, przyszedł. E, no a ty, a ty co tutaj robisz? Ty sobie idź stąd. O, ty, tych to się jakoś lepiej zabija. Pa, patrzcie, no tak, tak pieki nie ma. No dzień dobry panu. Pan tutaj na dżem przyszedł? Gdzie mam iść? Tutaj mam oczyścić jeszcze?
You wanna huh?
Dzień dobry. Dzień dobry. E, jeszcze tu gdzieś pana kolega jest, widzę na minimapie. O, guten Morgen, guten Morgen, e, ołowiem w rien. No proszę się wychylić, proszę pana, no pan, pan się przywita, jak my tu przyszliśmy, dziękuję bardzo. Idź za drużyną do skarbca, okej.
Not far now. Keep alert.
No znam.
Hey, I was just about to say that.
Sorry, boss.
Not far now, everybody.
Stay alert!
Oh yeah, stay alert.
Ty, ty, ty...
Good, the stupid ones are out.
Dobra, nie, nie będę nic mówił.
Okay, we'll set the charges while you watch the door.
Czy tu panowie śpią? Tak.
Okay, boss.
Hey, I'm on it.
Hurry it up, gentlemen. They know something's wrong. Someone else is in the system.
Hey, what's the problem?
Somebody's trying to bring the emergency generators back up.
No.
Okay, I'll head back up to the generator room and shut them down for good.
Czy tu mamy szklane drzwi? Really? Czy tu są szklane drzwi? Ktoś do skarbca zrobił szklane drzwi? O nie! O nie, to tak nie powinno. To tak nie powinno być. O Boże, kochany, co ja właśnie najlepszego zrobiłem.
You a duck looking for sparrow?
A, to, to nasz. Wow, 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 wow. Cho, chodź tu. Do, o Boże, nie mogę tam tego wysadzić, bo jak tam to wysadzę, to będzie lipa. O nie, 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 nie. Dobrze, że mam trochę innej broni.
Oh, look.
Dobra, spróbujmy wysadzić to tym, nie? O, o, jest lipa, muszę wam powiedzieć. Będę miał jakieś zwykłe granaty, cokolwiek. Kuźwa, nie mam. No nie, ale fail, bo tam rzuciłem granat to. O nie, o nie, o nie, o nie. Chyba że zrobię to w inny sposób. Patrzcie. Rzucę tak. Eee, rzucę tak. Rzucę tak i strzelę w to. Ej, jak myślicie, zadziała to, jak w to strzelę? O nie, wierzę w to, nie działa to tak, jak myślałem. O nie, no to, to fail misji będzie.
Mam... A nie! O Jezu, na szczęście nie! O Boże, kochany, jak dobrze! Jak dobrze!
Everybody take cover!
Jak dobrze!
Oh, shit. Where do I go? Where do I go?
Fire in the hole!
Okay, people, load up the cash.
A! <laughs> To oni też wysadzili. Dobrze, wejdź do sejfu. Chodźmy do sejfu.
Carl, you've got mafia gorillas coming to the vault and... Curse you, Berkeley!
Wezmę sobie...
Curse you!
No bierzcie hajs, naszykowany już dla was. O nie, przyszła. Zabij żołnierzy mafii, kiedy drużyna będzie zbierała pieniądze. No już zebrała.
Okay, then, we about to have some fun. What you gonna do now?
Nara. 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 Oj, ty też na... Na... Nara. No nara. Dobranoc, panie. Z zbiera... Zebraliście już ten hajs? No przy... Co wy? No zbierajcie ten hajs.
Hey, look out.
Już zebraliście hajs? O, pięknie, dobra. Eee, poprowadź bezpiecznie. Dobrze, nie mam problemu.
Okay, team.
Ze mną...
Just how we practice. Two by two.
Ze mną zawsze bezpiecznie. Ze mną zawsze bezpiecznie.
Scratch that. Everybody follow Carl.
Dobranoc.
Careful, Shabby!
Tutaj chyba, nie? Tak, bo tu, tutaj są morgumanty całe te, te, te pierdoły. Więc tutaj was wystrzelamy.
What did you...
Dobranoc, dobranoc. Nie biegnij tam!
Don't get too close to this money.
Nie podbiegaj mi z tymi kasą pod lufę, chłopie. Życie ci niemiłe? Żyć ci niemiłe? No chyba mu żyć niemiłe, no. Ej, nie jest was tu tak dużo wcale. Tacy groźni się wydawaliście, że to mafia i w ogóle tutaj huruburu, szuruburu. Czyś mi pan kangura, tu taka dupa, nie? Zobaczcie, no, no, no na trzy hit, no może więcej, no.
Now.
Pół magazynka i chłop nie żyje. E, o, u, u, tutaj już mamy światełko, to ja sobie to wszystko na zielono cały czas.
I've unloaded the police bikes.
Everybody in. You two, change into your police uniforms.
Radom jak Radom. U. Udaj się do windy dla personelu. Pamiętaj, że jesteś przynętą. Okej, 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 dobra, gdzie jest winda dla personelu?
Okay, C J, you're on your own now.
Time to show these motherfuckers what's happening.
Czy, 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 czy już mogę sobie biegać?
Carl, would you like me to talk you through to the roof?
Nie, muszę cały czas w tym biegać. O nie, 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 nie.
Anything that help, man. Oh, what happened?
O, wrócili, dobra.
Damn you, Berkeley! Damn you!
Ah, come on, man. Talk to me.
Now head through the casino to the elevators on the far side.
Dobra, muszę sobie tutaj wziąć jakąś broń lepszą.
Take the
You lost the wheel.
Ja nie mogę, znowu będę się z tymi strzelał.
elevator all the way to the roof.
Jestem przynętą, okej. Kurde, na, a na przynętką, ja chcę być przynętą na grubą rybę, a nie na jakiś narybek na trzy hity. No patrzcie, kręci się tu chłop, za, zamiast strzelić, o, zamiast strzelić jak ja chedzika prosto, to ten się chłop kręci. No już ja pierdzielę, nie chce mi się ciebie gonić. Postrzelam sobie do twoich kolegów.
Dobra, jestem przy tej windzie, easy. Easy. Uuu, dostań się na dach. Ty też? Ty też tu chciałeś się zabić? Kurde, no, no samobójcy sami. Samobójcy. O Boże, do, dobranoc. Słodkich snów panu życzę. Idź szczytem dachu i weź spadochron. Jaha. No problem, bro. Idź szczytem. O nie! Szaleniec, szaleniec napadł na kasyno, teraz biega po dachu, szaleniec, szaleniec, proszę państwa, co tu się wydarzyło, szaleniec. Dobra, mamy ten spadochron i co ja mam z tobą, chłopie, zrobić? Um, co ja mam z tobą zrobić? Gdzie ja mam polecieć? Kiedy będziesz spadał, naciśnij lewy, aby otworzyć spadochron. I mamy jakoś tutaj dolecieć. Ojojoj. Dobra. Ej, ja tam, tam nie dolecę. Ej, nie mówcie, ja tam nie dolecę. Co, ej, co jest grane? Ja tu nie doleciałem. Ej. Ja tam nie wleciałem. Muszę uciec do kryjówki jakoś inaczej. <laughs> O nie, do, dobrze, że jest jakaś alternatywa. Dobra, da, dajcie mi jakiś samochód. Ale nie, nie... A. Po, policja nawet mnie nie goni. LOL. LOL. Ty, ty będziesz mnie śledził, a policja mnie nawet nie goni. Dobra, wezmę sobie ten samochód. No teraz mnie zacznie policja gonić. Teraz będzie dreszczyk emocji. A gdzie jest moja w ogóle kryjówka? W którym miejscu? Mm, w którym miejscu jest kryjówka? Ty, gdzie ta kryjówka jest? What the hell? Kajżeż ta kryjówka jest? Ty, czy ja naprawdę jestem tak głupi i nie widzę tego na mapie? Ej, no bez ja nie... Dobra, to jest lotnisko. Na lotnisko muszę jechać. We kill you! Stop! Stop! There up. O nie, tu palant mi wyjechał. Dobra, mm, jadę sobie po prostu. Jedną gwiazdkę mam. Ja tu myślałem, że to będzie jakaś wiksa, czy kurde jakaś ciężka akcja, że tu mnie pozabijają. W, tak zapamiętałem tą misję, że to będzie taka cholerna wiksa, że po prostu tego się normalnie yy, nie da przeżyć. No a jednak się da. Także tymczasem, no co, zobaczymy się już na miejscu. Nie będę was tutaj zanudzał drogą na lotnisko, bo to jest dość daleko. Także no, za, zaraz się zobaczymy, mordki. Dobra, my już jesteśmy prawie na lotnisku. O, skaczemy i będziemy zaraz na miejscu. I gitara, mam nadzieję, że to będzie koniec tej misyjki. I...
Zero, where you hide?
Jest.
I didn't mean to tell Berkeley. It just kinda came out, is all. Were you watching, you idiot?
Hey, C J, calm down. You better take me home, C J.
Boże, myślałem, że ja mam jechać, to sto koła dostaliśmy. Szkoda, że mam sześćset tysięcy i nawet nie odczułem tego stu koła. Ale gitara, mamy teraz misję dla C J-ka. Dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to wiecie, łapka, komentarz, subskrypcja. Będzie naprawdę bardzo fajnie. Dzięki wielkie, do zobaczenia i pa pa!